Witajcie kochani. Dzisiaj taki nastrojowy odcinek. Jesteśmy w temacie dotycząc, dotyczącym rozeznania, o rozeznaniu. Mówiliśmy już o punkcie pierwszym, znaczy o punkcie drugim właściwie, tak, który dotyczy zgodności ze Słowem Bożym, czyli tak naprawdę ludzie, którzy mówią, że w Słowie Bożym są zapisane dla nas proroctwa, mają rację. One na pewno są taką ścieżką do kierowania się nią, tak? I jest powiedziane, że ktokolwiek doda coś do tego, co tam jest napisane, tak, ten na tego ściągnie się przekleństwo, tak, jest godzien śmierci. Jest powiedziane o tym, że jakby ta księga jest wystarczająca jako wykładnia do naszego życia, tak, i nie mamy tego słowa oddalać od naszego serca, żyć nim całego, każdego dnia, więc to, co jest mówione w proroctwie, nie może być sprzeczne z tym, co, co, co mówi nam Słowo Boże, bo ono jest pokarmem naszej duszy, tak? I przez nie wszystko powstało, co powstało, jak mówi Pismo w Ewangelii Jana, Jana od pierwszego rozdziału, tak? Że przez Słowo powstało wszystko, więc Bóg umieścił w swoim słowie, w swoim słowie tajemnice dla nas, które tak naprawdę mogą być czytane dla czasu kiedyś, ale również dla czasu teraz i są wciąż aktualne, tak? Są tam również tajemnice nadejścia Mesjasza, tajemnice końca świata, tego, jak co się wydarzy po tym, co jest napisane w Słowie, w Starym Testamencie. Mędrcy rozpoznali, że to jest czas, kiedy przyjdzie Mesjasz, że przyjdzie do konkretnego miasta. Także tam da, bardzo dużo rzeczy jest, które mogą, mogą nami kierować, jeżeli chodzi o czas, w którym żyjemy. Natomiast pierwsza rzecz, na którą musimy zwrócić uwagę, czyli pierwszy punkt dotyczący rozeznania, który pomoże nam w rozeznaniu, jest jaki duch za tym proroctwem stoi. Widzicie, i tutaj mamy dwa rodzaje. Jedne rzeczy to są związane z duchem ludzkim, czy jeżeli ty jako prorok przekazujący słowo jesteś przygnębiony, jesteś sfrustrowany, jesteś załamany, to ty udzielasz tego w twoim proroctwie. I to jest niestety kicha, dlatego że wiele ludzi jest dotkniętym tym, co jest mówione, ale też czują się bardzo nieswojo z tym, co usłyszeli. I to jest z powodu naszego przekazu. Czasami próbujemy wtedy taki, takiego proroka Starego Testamentu używać. Uuu. I wtedy po prostu jeszcze większa atmosfera się dziwna robi, człowiek nie wie, co z tym zrobić. Ja bardzo często miałam takich ludzi, którzy dostali tego typu proroctwo i przychodzili do mnie strasznie rozbici, mówiąc, że nie wiedzą, co jest grane, bo słowo, które dostali, naprawdę było zgodne ze Słowem Bożym. Natomiast czują takie potępienie po wypowiedzeniu tego słowa, że nie potrafią się pozbierać. No i właśnie czasami to jest ludzki duch, który jest zmęczony, który ma własne przejścia, który już jest na kogoś sfrustrowany. Ja na przykład mam taki zwyczaj, że nie prorokuję do ludzi, do których czuję, że coś do nich mam, tak? Czyli znam ich, wiem, że coś jest, oni wychodzą do modlitwy. Ja nie chcę po prostu tutaj wciągać się w takie sytuacje, w których mogę ich krzywdzić. Najwyżej się modlę. Modlę się z Bożym błogosławieństwem w tym kierunku, modlę się na językach. Ale teraz jeszcze chodzi o ducha proroctwa, bo główna rzecz w tym to jest na przykład duch, który jest wyzwolony nad danym człowiekiem, tak? Czyli my czasami możemy poddać się pod pewną duchową zwierzchność, na przykład ducha osądu, a to nie jest duch, którym Bóg, po, po, którym Bóg, Bóg posługuje się. Czyli możemy pewne słowa wypowiedzieć, a jednocześnie może w nim być bardzo dużo osądu, tak? Możemy również wypowiedzieć słowa potępienia dla kogoś, tak? Albo takie bardzo kontrolujące słowa, że pewnych rzeczy ktoś nie ma robić, tak? W takim duchu. I wtedy to tak jakby do tej prawdziwej monety dołączyła się taka fałszywa moneta. Czyli to może przynieść bardzo dużą szkołę, szkodę. Więc dlatego pierwsze, co zwracamy, na co zwracamy uwagę, to jak słyszymy takie proroctwo, to sprawdzamy, co to w naszym duchu robi. Jeżeli czujemy wyraźny opór, jeżeli czujemy, że coś jest nie tak, to powinniśmy to słowo zapisać i zostawić i zobaczyć, co za tym stoi. Bo wiele razy ktoś próbuje coś swojego przepchać, albo jest mu udzielony jakiś osąd, który na przykład towarzyszył nam cały czas w naszym życiu. Nam mama zawsze tak krzyczała. I ten prorok, nawet nie będąc świadomy jakby, zaczyna w tym samym duchu coś robić, tak? Ale oczywiście tutaj łączy się też to, że każdy z nas ma swoje filtry, każdy z nas ma swoje przejścia, każdy z nas ma właśnie tą zranioną duszę i czasami odbiór naszego proroctwa jest związany z tym, że on bardzo nam przypomina pa, pa, mamę na przykład, a ten człowiek Bogu ducha winny w ogóle nie ma takich motywacji, czyli on stoi w autorytecie, przemawia słowem proroczym, a my jesteśmy dotknięci. Więc sami już widzicie, że to jest bardzo ważne, żebyśmy w tym naszym rozeznaniu zobaczyli, jak reagują nasze uczucia i co nam podpowiadają nasze odczucia. I dlatego bardzo ważne jest, żeby też w tym, w tym wziąć pod uwagę, że wszystko opiera się na dwóch albo trzech świadkach. Więc ty spokojnie możesz to proroctwo wziąć, odłożyć i czekać, aż przyjdzie coś bardzo podobnego, tak? Czy przyjdzie coś, co będzie potwierdzeniem tego proroctwa, a nie myśleć, ja muszę to konkretnie wziąć, to na pewno jest do mnie, tak? Więc jeżeli czujesz taki w swoim duchu taką, yy, czujesz taką niechęć do tego, co było powiedziane, albo czujesz bardzo duży lęk, czujesz bardzo duży strach, to powinieneś się zatrzymać z tym, żeby to proroctwo yy, przyjąć, tak? I wiecie, ja pamiętam, jak moja mama poszła kiedyś do wróżki, to mówiłam na którymś, na którymś spotkaniu i ta wróżka jej powiedziała, że umrze, jak jej córka będzie już bardzo dorosła, i będzie już dorosła, będzie miała rodzinę, natomiast jej syn sobie jeszcze nie będzie radził. I wiesz, moja mama nawróciła się, poznała gdzieś Pana Boga, ale to ona bardzo często to powtarzała.
Ja wiele razy jej mówiłam, mamo, po prostu nie wolno ci tak mówić, ja łamię to, ja nie chcę, nie chcę, żeby to było, ale ona jakby namiętnie to gdzieś powtarzała. I słuchajcie, ona faktycznie w takim miejscu umarła. Wprawdzie jest takie coś, że ja się modliłam i wiem, że te lata życia jej były przedłużone, ale jeżeli my przyjmiemy proroctwo, które jest ze złego ducha, które jest w złym duchu i ono nas dotknie, to my później naprawdę kupę czasu musimy strawi- strawić na to, żeby to z nas wyciągnąć. Zobaczcie, ludzie często do nas coś mówią. Ludzie w kościele, ludzie w naszej społeczności mają do nas jakieś wąty, mają do nas jakieś pretensje, obserwują nas, coś im się nie podoba, a to się za bardzo uśmiechamy, a to się nie uśmiechamy, a to jesteśmy jacyś tam za ostrzy, a to jesteśmy tacy. I czasami ktoś przyjdzie i próbuje z nami zrobić porządek i to po prostu później my naprawdę kilka tygodni nam zabiera, żeby... O, patrzcie, zgasło mi światło. Zaraz machniemy i będziecie mnie znowu widzieć. O, proszę bardzo. <laughs> Jaki duch stoi za proroctwem. No, w każdym razie kilka tygodni nam zajmie to, żeby się po prostu z tym rozprawić i żeby nasze serce było wolne od osądu. Także drugi punkt, rozeznawajcie duchy, tak? Nie każdemu duchowi wierzcie. I tu chodzi o duchowe, duchową czystość w przekazywaniu proroctwa, takiego czystego ducha. I mówię, jeżeli prorok mówi ze zmęczenia, mówi nawet ze zranionej duszy, coś ty mu przypominasz i on mówi, to to jest słowo do przyjęcia, ale on na pewno musi przerobić swoje serce i to jest jego sprawa, nie nasza, którzy otrzymujemy to proroctwo. Natomiast jeżeli to jest mówione w złym duchu, bo jakiś coś jest wyzwolone nad nami, coś się dzieje, to to jest słowo, od którego naprawdę musimy być wolni, tak? Żeby było rozeznane, co się dzieje. Nie zawsze coś jest ściągane z trzeciego nieba. Czasami coś się przykleja z drugiego nieba, ale o tym będziemy jeszcze mówić. Serdecznie Was ściskam, kochani. Nie każdemu duchowi wierzcie. Niech Was Bóg błogosławi.